Mój znajomy rokrocznie uczestniczy w biegu rzeźnika. Nazwa może Cię przerażać i słusznie, dlatego że jest to bieg po górach, po trasie liczącej 78 km, którą trzeba przebiec w określonym czasie. Motywem wiodącym tego biegu są góry, ale również błoto. Organizatorzy biegu rzeźnika co roku przechwalają się w takich trailerach zapowiadających kolejną edycję, że zadbali o to, żeby w tej edycji było jeszcze więcej błota niż w poprzedniej, więc widać, że jest to wyzwanie dla pozytywnych psychopatów. I ci pozytywni psychopaci biegną parami, dlatego że kolejnym istotnym założeniem tego biegu jest to, że powinni sobie nawzajem dawać wsparcie i motywację w trakcie tych 78 km. Historia, którą opowiedział mi mój kolega, pochodzi z pierwszej albo drugiej edycji biegu rzeźnika, w której wystartowały dwie pary komandosów. Biegli razem, aż kilkanaście kilometrów przed metą jeden z nich skręcił kostkę. Najpierw próbował biec dalej sam, ale właściwie z każdym kolejnym metrem było gorzej. W związku z czym później jego koledzy, jeden z jednej strony, drugi z drugiej, próbowali go biegnąc holować dalej. Natomiast ta strategia okazała się nieefektywna i w końcu na zmianę brali go na plecy i próbowali biec dalej do mety. Wszyscy dobiegli, na mecie cała czwórka się popłakała ze zmęczenia i ze szczęścia. Tytuł tego odcinka, czyli Pomocna dłoń, brzmi banalnie, ale jego sens zupełnie nie jest banalny. Jak być może kojarzysz, w poprzednim odcinku mówiliśmy o znaczeniu relacji w budowaniu naszego SISU, znaczeniu relacji w ogóle. W tym odcinku mówimy o roli relacji w budowaniu naszego SISU w momencie próby, chociażby takie jak skręcona kostka. Wnioski z tej historii o komandosach są dwa. Pierwszy to taki, że jeżeli coś niedobrego się dzieje, a mimo to samotnie próbujesz brnąć dalej, to tak naprawdę często tylko pogorszysz sprawę, tak jak w przypadku komandosa, który próbował dalej biec z tą skręconą kostką. Drugi wniosek dotyczy pewnego mocnego założenia, które powinny mieć w głowie wszyscy uczestnicy danego wyzwania, mianowicie takiego, że jesteśmy w tym razem i albo razem wygramy, albo razem pójdziemy na dno. To podejście jest skrajnie różne od strategii RWD, czyli Ratuj własną dupę, której nazwa została spopularyzowana przez mojego kolegę z sal konferencyjnych, generała Romana Polko. I generał Polko zawsze powtarza, że podejście RWD jest absolutnie nietolerowane w jednostkach specjalnych, ale tak naprawdę nie powinno być tolerowane nigdzie. Dlaczego? Bo jest antytezą helpdesku. Czym wobec tego jest dobry helpdesk?
No to jest wówczas, gdy w obliczu przeprowadzki, która zawsze jest ogromnym obciążeniem fizycznym, czasowym, energetycznym, dostajesz spontaniczne telefony od przyjaciół, którzy chcą ci w tej przeprowadzce pomóc i mnie na szczęście to spotkało dwukrotnie. To jest wówczas, gdy w robocie jesteśmy przywaleni nieprawdopodobną ilością zadań, a koledzy proponują, że w takim razie zostaną godzinę, dwie dłużej w pracy i pomogą nam to ogarnąć. To jest w rodzinach, gdzie ktoś zderza się z poważnym nieszczęściem, wyzwaniem, a pozostali członkowie rodziny, pozostali kuzyni nie unikają kontaktów z tą osobą, tylko dzwonią, żeby chociażby mogła się wygadać. Za każdym z tych przykładów stoi bardzo ważny mechanizm, który chcę przedstawić za pomocą eksperymentu przeprowadzonego kilkanaście lat temu. Dużą ilość ludzi zaproszono na salę ćwiczeń, na której stały tak zwane wioślarze, czyli treneżery do wiosłowania. I celem badaczy było sprawdzenie wytrzymałości, wydolności i poziomu tolerancji bólu u osób badanych. Przy czym część z nich wiosłowała osobno, a część z nich wiosłowała synchronicznie na wspólnej sali. Wniosek z tego badania był prosty. Wspólne, synchroniczne wiosłowanie podnosiło wydolność, powodowało wydzielenie znacznie większej ilości endorfin i co za tym szło, podnosił się próg bólu u poszczególnych ludzi.